Idąc wzdłuż potoku Duna Dolna przez Topolice, piękny potok o wielu zakrętach, napotykam na miejsca, gdzie są potężne drzewa, potężne lipy, olchy, czyli tak zwany inaczej starodrzew. Po lewej stronie mamy las. Niewielki lasek, ale bardzo uroczy na takim wzgórku. Nie komentowałem do tej pory, ale postanowiłem od tego momentu to wszystko, co będę chciał pokazać, tą piękną przyrodę topolicką, postaram się jakoś tak zwięźle, no i w miarę dobrze skomentować. Wędrując wzdłuż potoku, po obu jego stronach mamy całe łany pięknych zawilców. Potok ten jest bardzo charakterystyczny. Woda tutaj płynie bardzo wolno, ponieważ jest wiele zakoli, co spowalnia przepływ wody, ale ma to swoje niesamowicie piękne uroki, te zakola, meandry. I jeszcze raz zwracam uwagę na te potężne drzewa, olchy. Będą też lipy i inne piękne, ogromne drzewa. Kolejny przykład, jak ten strumień płynie, jego zakola i przebogata roślinność nad brzegiem potoku. Ogromne drzewa, o których już po raz kolejny mówię. To jest taka oaza dzikiej przyrody, niczym nie zakłóconej. Piękno, samo piękno. Towarzyszy mi mój pies. On dopiero tutaj poczuł luz, tu się wybiega. No i <laughs> wszystko go interesuje. Zapachy jakieś takie, których my nie czujemy, ale piesek czuje. W bliskim sąsiedztwie potoku pojawią się jeszcze kwiaty, rośliny, których jeszcze w tej chwili nie ma. Przyjadę tutaj, jak te rośliny się pojawią, bo dokładnie nie wiem, za ile one się tutaj po prostu pokażą.
Idąc dalej w kierunku Krosnowic, napotkałem miejsce, gdzie są fundamenty domu, który miał powstać. Miały tutaj też powstać stawy. Myślę, że to bardzo wspaniałe miejsce, jeśli by te stawy były zasilane wodą z tego czystego potoku Duna Dolna w Topolicach, to byłoby super. Te ryby na pewno byłyby zdrowe, piękne, smaczne. Pojawiły się komary i już zaczynają dokuczać. Moja wędrówka w pięknych Topolicach dobiega końca. Zrobiłem spore koło i wracam do miejsca, gdzie mam zaparkowany motor. Mój dzisiejszy film miał na celu pokazanie nie tyle samej wsi Topolice, co pięknej przyrody, wśród której właśnie wtopiona jest ta maleńka, urocza wioska. Wędruję przez podmokły teren i tutaj się już pojawiły pierwsze kaczeńce. Będzie ich tu znacznie więcej, tu będzie żółto, właściwie złociście na całej tej łączce. Piękne kwiaty. Mostek nad Duną Dolną. Przez ten mostek przejeżdżam i dalsza droga, kierunek Krosnowice. Jeszcze kawałeczek potoku. Droga. Moja droga powrotna. Gdy już minąłem potok i przejechałem przez mostek nad potokiem, po drodze napotykam krzyż. Krzyż ten stoi tu od wielu, wielu lat. Trudno mi powiedzieć, od ilu lat stoi.
Uwagę moją jeszcze zwracają potężne drzewa, wśród których jest ten krzyż. Pokażę te drzewa. Ogromne, rozłożyste. To jest dąb o dosyć potężnej średnicy. Myślę, że to jest z pewnością można uznać jako pomnik przyrody. Drugie dwa drzewa, wśród których stoi krzyż, to są bodajże lipy. I jeszcze chcę pokazać widoki tutaj z tego miejsca, spod tego krzyża. Tam dalej jakieś około 8-10 kilometrów w tle widzimy Kłodzko. Kłodzka twierdza, dobrze widoczna stąd. Spróbuję przybliżyć. To jest właśnie twierdza Kłodzka, fragmenty Kłodzka widziane tu spod tego krzyża. Moja dzisiejsza wędrówka i film o Topolicach, wsi pięknej, cichej, spokojnej, wśród pięknej, dzikiej przyrody dobiega końca. I jak się tu nie zatrzymać, skoro takie widoki mam z drogi powrotnej. To jest Zielona Góra w Krosnowicach, to co w tej chwili przybliżyłem. Przesuwam dalej kamerę i tam już się pojawiają w tle góry masywu Śnieżnika. Widzę Śnieżnik, widzę Czarną Górę. To jest zbyt duża odległość, żebym mógł to przybliżyć swoją amatorską kamerką, ale robię co mogę. A w tej chwili już kamerą najeżdżam na Góry Bardzkie. Myślę, że to już będzie ostatni odcinek mojego dzisiejszego filmu o Topolicach. Jednak nie, nie był to ostatni odcinek filmu o Topolicach. Kolejne piękne widoki sprowokowały mnie, żebym nagrał jeszcze jeden odcinek.
Po raz kolejny pokazuję Zieloną Górę. Jest to dzielnica Krosnowic też, wywodząca się od nazwy tej góry. Tu mamy początek Krosnowic, piękne zabudowania. I chciałoby się powiedzieć słowami poety: cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Nie znamy dokładnie tego piękna, które tutaj na wyciągnięcie ręki mamy, tu na tej pięknej ziemi kłodzkiej.